No, witam, witam, witam. Jestem z powrotem. Ciąg dalszy Lego City, kolejne wydanie. Tu mamy rekiny w głębi. Nurek i rekin. Dobra. Musimy najpierw zobaczyć, co tu jest. To już wiem o tym. Bartek Butla. Hej, jesteś gotowy na przygodę? Tak, no dobra. Ale ładne tu widzimy. Co to jest? Bezpieczne i pyszne. O rety, muszę pędzić. Do zobaczenia. Pilnuj cennego ładunku. Chwila, chyba widzę płetwę. Oj, to może lepiej trochę poczekam. Dobra. Tu jest fodrok z donutami. Oraz plażowy gład ratunkowy. Piękne. Podoba mi się taki pączek, trochę wygląda jak donut czy cukierek. A wygląda jak trochę koło, no ale to jest tu koło, opona. I komiks tu jest, aby złożyć nurka i takie coś. Przejdźmy teraz do tego, zanim ten Aku się zastanowi, jak to złożyć. Już przez 2 lata bardzo kocham Lego City. Zostałam popularna. Tu jest na takiego przestraszonego. Tu jest rekin. Otwiera buźkę tak. A, boję się! A dobra, sorry. No dobra, jeszcze to nie wszystko. A ten się już nie boi. I rekin nie zrobi jej krzywdy, bo on oswoił. Nie boję się rekinu. Żartowałem. A dobra, to jeszcze nie wszystko. Trzeba jeszcze złożyć latającą butlę dla Bartka Butli. Gotowe, no i mamy takie latające, takie jakieś, nie wiem, jakieś, wygląda trochę jak butelka po bidonie, nie wiem, tu rekin, no. I to jest już złożone. Teraz mamy łamigłówkę. Tu dziewczynka ma jakąś Coca-Colę. Tu chłopiec ma loda, balonik, dziewczynka jakaś jest, łyżka, Coca-Cola czy sok. Nie, to nie przypomina mi Coca-Colę czy sok, no ale tutaj ma kwiatka chyba. Mi się przypomina. O, rysunki mamy. Poczta, perypety w śniegu. Dzięki waszej wyobraźni Magdy Śnieżek żyli mnóstwo niezwykłych przygód. Dziękujemy. Wszystkie wspaniałe rysunki, które przysłałeś na konkurs wydania 12 2024. Dominik z Krzyżewa, Max z Poznania, Igor z Sokoła Podlaskiego, Mikołaj z Wrocławia, Marcin z Wrocławia. Dobra. Ale coś jest śmieszne. Czy nie? Śmieszne. Co tu jest? Dwaj bohaterowie. Jedna misja. Uśmiech, proszę. No to już znacie. Tu mamy dzień na plaży. Przypatrz się bardzo uważnie. Jaki piękny dzień. Krem z filtrem. A, obejdę się bez nikogo.
Tutaj widzimy, że jest jakaś podejrzana osoba. Podejrzana osoba wygląda tak, jakby nie miała najmniejszej ochoty spędzić dnia na plaży. Chyba to jest Justyna... Nie, Natalia Napad z tej poprzedniej serii. Ona jest chyba niezadowolona, chyba, nie wiem. Ale ten jest nawet uśmiechnięty. Ma białą, bitę śmietanę. Ta ma jakieś majtki, nie wiem co. No i rekin mi ugryzł w pupcie. Nigdy nie wiedziałem, ale tyle tuneli w zamku w piasku. Dobra, co dalej. Nie udało mi się zrobić podnonet rapaty, bo to było trudne. No dobra. Narysuj przygodę Bartka Buczy i jego towarzystwa podczas wycieczki z SPK Supertalnej Podwodnej Krówki. Wygraj wspaniałe nagrody. Łódź strażacka, ciężarówka z burgerami i posterunek policji pościg. Dobra. Jeszcze nie dostałam galaktycznej zabawki, bo to ma być astronauta ze statkiem kosmicznym. Ten statek jest super szybki. Komiksu nie pokażę, bo to wykryta zgo. A tu jeszcze jest bonus. Nurkuj po nowe przygody. I tu jest kolejne. Dobra. Tak wygląda właśnie. Tak jak z tej strony. Widzicie? Dobra. Koniec. Dziękuję i do zobaczenia.